Strefa Kodowania jest to miejsce, w którym tworzymy własne aplikacje lub gry. Są one dla dzieci od przedszkola, dla osób starszych również, bez względu na przedział wiekowy oraz intelektualny.
Rozumiem. Co to jest Scratch?
Scratch jest to język programowania, gdzie na podstawie obudowy klockami, tak jak Lego, układamy całą grę lub aplikację. Na zasadzie łączenia czegoś w całość.
Jak wygląda taka przykładowa lekcja?
Jest to programowane na jednym dużym monitorze, jest pokazywane, jak po kroku każdy zrobić i łączyć klocki w całość. Na zasadzie dołączania czegoś, co pasuje w jakieś miejsce.
Rozumiem. E, Czy jest duże zainteresowanie?
Przez trzy dni przewinęło się około dwustu osób, mniej więcej każdego dnia. Więc jest duże zainteresowanie, dużo pytań, odpowiedzi i tak dalej.
Rozumiem. Czy po przebytej lekcji, jeśli chciałbym kontynuować naukę, naukę yy, znajdę jakieś dostępne materiały za darmo?
Tak, na stronie w w w kropka mistrzowie kodowania kropka p l jest wersja za darmo dla wszystkich, na na komputer lub na telefon.
Rozumiem. Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.